Piotrze, zanim Cię wypuszczę, to jest jeszcze jeden moment w tym programie, czyli pytania z kapelusza. Zupełnie nikt nie wiedział, z kim będę dzisiaj rozmawiał, ale te pytania są w tym kapeluszu i za moment trafi do nas ten zacny, dyskotekowy, jest piękny, gustowny, no ale styl, szyk, klasa, proszę wylosuj.
Taki dyskotekowy kapelusz. Biorę ze środka. Jakie jest twoje ulubione słowo? Chyba banalny będę. Kocham cię.
To nie mogę tego inaczej skomentować. To jeszcze, czekaj, to tu i jeszcze tam druga rundka.
Ech, jaka jest twoja największa kulinarna porażka? Ja miałem tych porażek wiele. Często mi się przypalił obiad jakiś, który próbowałem, słuchaj, ugotować, albo jakaś jajecznica, ale wiesz co, ale takiej porażki jakby takiej jednoznacznej, że ja dla kogoś coś przygotowałem i akurat nie to mi się nie udało, bo ja tam nie, nie jestem wybitnym kucharzem. Potrafię sobie zrobić jeść, potrafię ugotować, jak się bardziej postaram, to pewnie i dobry obiad bym ugotował, ale nie jestem wybitnym kucharzem i nie mam też takich potrzeb na co dzień, dlatego że dziewczyny, z którymi tak byłem w życiu, a szczególnie Alma, jest świetną kucharką, więc ja właściwie trochę jestem od tej kuchni, z, to, z tą kuchnią na bakier. Ale, ale potrafię ugotować, za to takich porażek nigdy nie miałem.
Mhm.
Nie, ale zdarzyło mi się zupkę przypalić, oczywiście.
Dobrze, to jeszcze ostatnie pytanie dla Ciebie.
Dobra. Jeśli miałbyś być zwierzęciem, to jakim? Wystarczy, że jestem człowiekiem, ale gdybym jakim? Kotem. Jeżeli naprawdę miałbym być zwierzakiem, to, to tak przyglądając się innym stworzeniom, to chciałbym wejść w naturę kota. Poczuć się przez chwilę kotem.
Masz koty.
Mam koty, ja strasznie koty lubię. Mam w tej chwili drugiego swojego kota w życiu, bardzo młodego, i y, Jimmy.
Jak się nazywa?
I im bardziej mu się przyglądam, im słuchaj, bardziej go obserwuję, to, to, to są inteligentne stworzenia. To one są tak bardzo ludzkie, tych ludzkich cech mają tak dużo, tak, tak bardzo. Kotem, myślę, że tak. Mógłbym tam jeszcze, myślałem też, od razu mi pomyślałem sobie o delfinie. Też jest to ciekawa strefa, prawda? Delfiny żyją, są bardzo inteligentne, są piękne i się kontaktują z ludźmi. Ale jednak te, te ludzkie stworzenia mnie najbardziej kręcą. Koty są piękne, nie ma o czym mówić.